Dzień dobry, witają Państwa Tomasz Michałowski Mieli okazję Państwo zobaczyć podsumowanie naszego eventu w pierwszej Conference and Expo Sądecka Turystyka, Turystyka Przyszłości, która odbyła się w hotelu Belmonte w Krynicy Zdroju w grudniu 2022 roku.
i Konrad Rogoziński.
A z tego miejsca pragniemy Państwa zaprosić na drugą edycję naszego eventu, która odbędzie się na jesieni tego roku na Sądecczyźnie.
Śledźcie Państwo naszą stronę internetową www.Turystyka Przyszłości, a także nasze social media. Tam z jednej strony będziemy pokazywać to, co już się wydarzyło. Będą Państwo mogli przejrzeć te materiały, które były na ubiegłej konferencji, ale także tam będziemy Państwa informować o miejscu i dacie naszego drugiego wydarzenia.
Zapraszamy.